Kilka sekund co chwilę na ich zabicia pierwszy będzie źle.
Dzień dobry widzowie, dziś będzie nowy film. To chyba będzie ósmy.
Oczywiście nie ma jednego pytania. Jedyny plus tego wszystkiego!
A więc zaczynamy. Jak widzicie, to wszystko to jest tutaj.
Ajajajajaj, szybko, gdzie biorę? Gdzie biorę? Prawie, prawie. To jest najtrudniejsze.
Jeszcze po środku jest, są zieloni.
Kiedykolwiek.
Mam nadzieję, że wszystkim się będzie spodobać to.
Dobra, zgodziliśmy się pod Blaze gdzieś tam na dole.
A więc zaczynamy.
Mam kordy, także luzik, nic się nie stało. Jest dobrze, serio, życia, wszystko się jeszcze uda.
Tu jest walka.
Nasze szanse nie są przekreślone i to wszystko przez...
To będzie walka, ale o Polskę.
Nie wiem przez co, dlaczego.
Polska to zieloni.
Odwrotnie! Przez wasze łapki w górę!
Tu jest Rosja.
Podlizuję się, przepraszam, dajcie tę łapkę, dziękuję wam.
Nie, tutaj jest... Tak, tak może być.
Jeden z moich tajnych powinno być gdzieś tutaj.
Tu jest Rosja, a tutaj Niemcy.
Widziałem.
Wiesz, że to miała być Japonia za pięć filmów, no bo tak była na znaczku.
Dalej. Halo i siema, dlaczego jesteście koło tych innych Blaze'ów?
Ale to nieważne, co chyba wam mówię.
Też lubicie? Lubicie się git, dobra, lubię się z Blaze'ami, fajnie. Dajcie mi tylko moje itemki i będzie sztos, nie? Przepraszam, tylko a nie, w sumie wiem, tylko Jeszcze wasz do spawnowania się i zabijam waszą resztę!
A więc zaczynamy. Zieloni pierwsi, no bo to Polska. Zaatakowali kilka Rosjaninów.
Tyle mi wystarczy! Potrzebuję jeszcze tylko kilka pałek od was i lecimy z tym koksem.
Wiesz, że to nie nazywa się kilka, ale zobaczcie co...
Lecimy! Zabić smoka! W ogóle dziwne jest to, że Blaze może zabić Blaze'a.
I trochę tych.
Tak nie powinno być. Blaze powinien być odporny na te...
Kolej Niemców.
na te inne...
Niemcy zaatakowali Rosję, żeby oni tylko ten.
Oj, oj, oj. Mega strzały, więc żałosne, że one serio mnie mogą zabić. O, dostaję Właśnie w tym momencie zdobyłem cztery!
Kolej Rosji. Rosji też zaatakowali tu i na razie spokój. Kolor.
Co daje mi...
Kolej zielonych. Teraz już mają mniejsze pociski.
Matko, spawnerów.
Wszyscy stracili sporo.
Chwilowa to nigdy nie dał rady.
Tak, tylko mogą zabić pojedynek.
A co się zostałem Blazem, bo dzięki temu mam więcej serduszek niż takie głupie pszczoły.
Jeszcze zaatakowali tutaj pojedynek.
Dobra, no może nie głupie, ale więcej serduszek jest spoko. Jest jeszcze jeden spawner Blaze'ów, wspaniale, tego potrzebowałem do życia.
Ale uleczyło się.
Dajcie mi jeszcze dwie pałeczki, będziemy...
Ale uleczyło się.
Aha! Ja się po prostu nie odzywam.
A więc kolej Niemców. Niemcy zaatakowali
Znowu kilka to, żeby nie spalić się w lawie. Bo tak, to już jest po mnie.
dwóch.
Żyją, udało się!
Ale się pomylił, że rzucił granat medyczny i przez to się uleczyło sporo.
Wspaniale, podałem dwie kolejne Blazy. Jeszcze jedno Blaze mogę strzelać. Widzicie to? Fajne, nie? Mogę sobie strzelać na przykład inne Blazy i je zabijać. W ogóle ja nie wiem nadal, czemu Blaze otrzymują obrażenia od innych Blaze'ów.
Oni też rzucili granat, to, to była też pomyłka medycznego i też
Dziwne! Czemu ci obrażenia od szkieleta? Nie, on nie może zmienić się w szkieleta! My God, jest Blaze, więc zaraz mi znowu walnie i znowu stanę się Blaze'em.
przeleciał na teren wojska polskiego, z którego jest naprawdę mało.
Tak mocno walnij mnie! Wal mnie! Tak mocno walnij! Walnij! O, dziękuję, walnąłeś mnie wspaniale! Od razu lepiej być znowu Blaze'em.
No i uleczył jednego jednego. Tamten już umarł totalnie, a więc to nieważne.
Trzeba pohandlować z tymi chłopakami.
Teraz
Zebrać jeszcze trochę złota. Dobra, słuchaj stary, dam ci zaraz trochę złota i będziesz miał zaraz jedno wiaderko, żeby dać mi...
kolej Polski znów. Nie, Polska, tak Polska.
O, może szkieletem, żeby dać mi tego, czego potrzebuję.
Nie, Rosja.
Ale potrzebuję tylko enderpearl, to chyba masz, nie?
Chyba. Dobra, to nieważne. Rosja strzeliła prosto, prosto w wieżę.
Ja zakładam sobie buty, żeby nie pasował był bezpiecznie, Teraz tutaj Blaze'em w butach, nie widać tego, ale fajne, fajne.
Wieża się pali. Granatę ma.
Do tego stopnia nie muszę zbroję, żebyś był bardziej wykokszony i żebyś prędzej wyglądał.
Dobra, teraz jest znów kolej Polski. Chyba wcześniej to miała być kolej Polski, ale to nieważne.
Żelazna pełna zbroja dla ciebie leci!
No bo oni mieli chyba do bonus.
To muszę trzymać się do mojej dziury.
Jakby coś, no to możecie mi poprawić.
Przepraszam, nie no, chodź do tej gościu, no. Patrz, jaka ładna dziurka, wiesz co za Złoto, no chodź, mam złoto właśnie.
No ale nie w komentarzach, tylko możecie do mnie nawet przyjść.
Szybko, złoto, złoto, patrz. Tu na dole złoto, bierz i załóż tą zbroję, bo takie jakieś gołe chodzisz, no.
Widzicie?
Zakładaj ją, tylko najpierw wyrzuć mi potkę.
Dobra.
No może
A więc polscy żołnierze zaatakowali dwóch Rosjów i dwóch, ale jeden się uleczył, ale jeden uleczył się przez medyka się.
A, bo to to ja założyłem. Dobra, jesteś teraz najlepszy niewidny gościu, więc masz dziewięć złota i zrób z tym to, co powinieneś. A ja w tym czasie poszukam jeszcze trochę dookoła. Uuu, Twierdza? A nie, nieważne, to jest ta sama twierdza, w której byłem przed chwilą. Never mind.
Który żyje tu.
Tutaj chyba zgubiłem mojego handlarza. Ja cię masz szczęście. I co mi ciekawego powyrzucałeś, gościu? Powiedz mi, no. Nic ciekawego, twoje towary są żałosne. Dam ci jeszcze jedną szansę, mam jeszcze trochę złota, więc jakby...
Jak widzicie.
No masz szczęście, że mam dobry humor, nie? Proszę bardzo, to dla ciebie, ja tylko wezmę sobie potkę ognioodporność. Nie wiem, po co mi ognioodporność, będąc Blazem, ale never mind. I wracam kopać. Zużyłem właśnie cały mój kilof na złoto, więc jeśli to ci nie wystarczy, to naprawdę mam cię dosyć.
Jak widzicie.
To jest ostatnia szansa, stary.
Dobra. Polska zaatakowała, teraz kolej Niemców.
Złota.
Niemcy zaatakowali Rosję.
Coś ciekawego tam masz, bo w sumie nie patrzyłem na dzień dobry, dzień dobry.
A teraz kolej Rosji. Rosja też zaatakowała Niemców.
Jest coś, jest coś, jest coś, szybko, jest perła. Perły, perły, dzień dobry, fajnie, o, jest pięć pereł. Masz ostatnie trzy szanse, stary, jeśli tego nie zrobisz, to jest już po mnie. Leonardo to musiał dwa razy wyrzucać, bo z tego co wiem, maksymalnie wyrzuca cztery enderperły, także nie no, fajnie, fajnie.
Jak widzicie.
Miło mieć takie szczęście, ale pięć enderpereł to nadal nic mi nie daje.
Dobra.
Dobra, dawaj co tu masz i lecimy z tym koksem. Wracamy do normalnego świata, tam pozabijamy trochę endermanów i będzie super. Wow! Tego achievementa to ja się nie spodziewałem. Zwiedziłem właśnie wszystkie biomy w netherze. Wróćmy teraz do tego głupiego świata. O, Enderman, przydasz się, przydasz się, stary, przydasz się bardzo dużo, proszę.
Dobra.
Nie zadaj mi obrażeń, będzie dobrze, nie jestem Endermanem, to by było najgorsze na świecie.
A więc chyba to jest kolej teraz. No bo to począłem. A Niemcy jeszcze, bo nie, to już Rosja.
Ej, dobra, to jednak w endzie będę szukał, bo będę to było chyba prościej.
A zaatakowałem Niemców.
Tylko żeby mnie teraz nie zauważyli, ja muszę
Zniszczyli niestety jednego generała, mają medyków, ale jeden medyk, w ogóle jeden medyk uleczył medyka, ten medyk uleczył medyka, ten medyk, który uleczył medyka, uleczył
Ile ich tu jest? Co jest? Naprawdę w Netherze jest tyle enderperów! To jest jakiś żart. To jest naprawdę jakiś głupi żart. Ja Nie da się teleportować, super.
granatnika, ten medyk, który, ten medyk, który został uleczony przez medyka, uleczył generała.
Pamiętaj, Enderman, nie wyrzucić. Ja nie zabijesz, proszę. Ej, stary, muszę cię zabić, przepraszam, ja chyba nie chcę cię zabić.
A kogo z minigunem i znów chyba kogo z minigunem.
Potrzebuję! Nie zabijaj!
Jest normalny broń.
Nie! Okej, jestem blisko portalu, także nie jest źle. Zgubiłem je, to po prostu zgubiłem. Ja już są jak dobrze. Byłem już pewny, że nigdy ich nie znajdę. Ja okej, okej, wiecie co?
<clears throat> A więc kolej Polski. Polska znów zaatakowała Rosję. Za chwilę Rosja będzie zgładzona.
Na chwilę, okej. Mam ich trzynaście, więcej nie szukam, bo po prostu nie mam siły.
Kolej Niemców. Niemcy też zaatakowali Rosję. Miałem rację.
Naprawdę dosyć! Jeśli uda mi się wejść do endu z tymi trzynastoma, to elo!
Kolej Rosji. Rosja ze złości otarła się wszystkich swoich medyków i uleczyła wszystkich, a to wszystkich medyków.
To po prostu to jest naprawdę nieudana próba na szczerze. Ale spróbujmy chociaż, okej, spróbujmy! O, o, super. Nie chcę mi się zabijać smoka za...
I ci medycy
Znaczy Endermanem, a nie Enderdragonem. Tylko szczęście jedną rzecz.
uleczyli innych.
Jeśli Enderman zada mi chociaż jedno obrażenie, to automatycznie stanę się smokiem i będę mógł latać w endzie.
I przez to się sporo uleczyło. Poczekajcie.
Wolałbym być pszczołą, jak się nie chce tam lecieć.
Jeszcze odrobinkę.
Tak, to na pół godziny robię stoł pszczół.
I już.
Macie szczęście, że macie montaż i to dopiero pewnie koło piętnastej minuty tego filmiku, bo nagrywam już półtorej godziny.
Jak widzicie.
Półtorej godziny i nie mogę dojść nawet do głupiego endu.
<clears throat> Jak widzicie.
Pszczoły ziemią! Wow, malutka, witam bardzo serdecznie, zaatakuj mnie, proszę, zaatakuj mnie, serio, dziękuję. O, teraz jestem pszczołą, genialnie! Dobra, to możemy lecieć do endu, pasuje.
Jak widzicie.
Zrobię sobie Jeszcze łuk po drodze może się przydać. Oj, mam
Jak widzicie. A więc
przygotowaną wielką wyprawę.
teraz kolej Polski chyba.
Głodny jesteś, Bartek? Chcesz kaszę?
Tak, kolej Polski.
Ja to tylko przebiorę.
Zaatakowali.
A tu już się chcesz przebierać piżamę?
No i ja jestem taki,
Zaatakowali znów. Czy Polska ma szansę?
taki
Może Polska wygra rozbiory.
Tak światło.
Chociaż mam wszystko gotowe.
Może Polska wygra to starcie.
No to jest dobrze.
No, to się przebiorę.
Tego się chyba nie dowiem. Ale Rosja znów została zaatakowana przez Niemców. I to sporo. Nie ma medyków. Potem kolej Rosji. Rosja zaatakowała Niemców. A Polska zaatakowała też Rosję i dokończyła tą Rosję. Zostały beczki.
Masz takie cieniutkie spodenki.
Zostały beczki kilku, którzy się podali, a więc przeszli do ich armii.
To możemy dać.
Będzie.
I piżamkowe takie zrobimy, bo to nic nie boli.
Jakie to było dziwne.
A to takie piżankowe.
Tak pierwszy raz się dzieje.
No, ściągnij.
Mam gatek.
Majtusie.
Tak pierwszy raz się dzieje w historii naszych filmów, że ktoś dołączył do jakiejś armii.
Mama? Teraz one są wygodne.
Ale to nie są w tej armii.
O, minutkie.
Kładź się. Ja idę ci
A więc
A koszulka może być?
Może być.
kolej Polski.
A.
Nie, kolej Niemców. Niemcy zaatakowali Polski. Kolej Polski. Polski Polska zaatakowała Niemców. Kolej Polski. Kolej. Za to, że dostała bonus, no bo zniszczyła już trzech oficerów. Trzech oficerów zniszczyła, dostała bonus. Ma jeszcze jedną turę. A więc Polska? Polska przejęła helikopter Niemców. Nikt nie wiedział, że takie natarcie będzie. Przeleciał. Chwilę. Przeleciał
Plus jedna, czyli łącznie szkielet.
i zniszczył. Teraz został Polski. Polska chyba wygrała natarcie dwóch krajów. I okazało się, że Niemcy już postawali, przez to, że Polska była od nich silniejsza, znów dołączyli. Polska została silniejsza od Niemców. Tych gości było trochę dużo. Polska i Rosja teraz mają nie swoją kolej, ale Niemcy zaatakowali. Jak tu zaatakowali? W beczkę trafili, wszystko. Wieża się przewróciła. Wieża się przewróciła.
Zanim to wolałbym mieć jakiekolwiek serduszka, bo może być niebezpiecznie. Chociaż teraz jest niebezpiecznie, mam półtorej serduszka, nie mam w ogóle
Helikopter nie zniszczył się. Teraz kolej Polski. Tyle żołnierzy się zginęło. Polska była zakończona. Szybko wzięła swój znów helikopter i zaatakowała.
Już ci robię, musiałam coś mocno.
Został tylko jeden. Nie, trzech. To był już koniec, wiadomo. Polska nie została bonusu, ale okazało się, to był silny rozdział. Dokończyli ledwo co całą Polskę. Ale Polska się zdała obronić. I zniszczyła ostatnich jeszcze jednostek.
Proszę cię!
A więc A więc super naprawdę było. Ta walka była wygrana. To były chyba czwarte rozbiory naszego kraju. To wszystko, myślę, że nic nie widzicie, ale no bo ja robię coś, to wszystko było dla Polski. Aż Rosja się poddała, ona jest chyba nie raz większa. Ja pokażę wam tę bitwy z góry. Najpierw z góry widzicie.
Czekajcie, wam daję wafla, bo tam otworzyłam.
Ale poczekajcie. Jeszcze wam pokażę z dołu.
A ten chodź, babku. I baba.
Jakby coś widzicie? Tak to wygląda tu. Trochę z bliska bardziej. A więc lajkujcie, subskrybujcie. Nasz challenge. Nasz challenge. To może, to może zróbmy znów trzy, trzy lajki. Zróbmy znów trzy lajki. Nie, nie trzy lajki, tylko trzy subskrypcje. Trzy subskrypcje. Naprawdę mamy dwóch. Dwóch jeszcze jedna.
A nie ty, ma...
I z szóstego filmu będzie wszystko już gotowe. Lajkujcie, subskrybujcie oczywiście. Lajków to będzie musiało być sporo. Pod pierwszym filmem, kiedy jeszcze nie było reszty, wbiliście aż sto dwadzieścia. A więc teraz poproszę, żeby pod tym filmem wbić na razie pięćdziesiąt. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lajków. Więc, a więc, no, jeszcze pokażemy kotka. Twarz, Bartek, gdzie jest masz? Tutaj. Nie widzicie trochę, on tak jest dziwny na tym.
Nie otwieraj drzwi, bo tam są otwarte są drzwi od domu. Trzymaj.
Dziwnie normalnie się zachowuje, no bo to po prostu tak, no bo jest suwarska, on trochę tak go nie lubi.
Kot musi z wami siedzieć, puść go, Bartek.
Ale no to pokażę twarz kotka, już to pokazałem, a no i w sumie nie wiem, co mam powiedzieć, a więc jeszcze naprawdę polecam popity, one są ekstra. Miałem to powiedzieć na początku, ale zrezygnowałem. To chyba jest drugi film, kiedy polecam popity. To kiedy wciskałem popita, wpadłem na pomysł tego filmu, a więc fajnie. Fajnie, że one, no, no naprawdę dobrze. Ktoś kupi popita takiego szczególnie. To jest oznaka, że ma popita, ale też to jest oznaka, że wspiera mój kanał. Będziecie musieli kupować popita, ale zanim kupicie popita, które są silne, a więc kilka dni będziecie musieli jeszcze czekać, ale będziecie mieć fajnego popita, naprawdę on jest przeciwstresowy, on jest naprawdę relaksujący, a więc kiedy będziecie mieć stres, możecie go sięgnąć i tak po prostu pościskać. A więc zanim kupicie jeszcze te popity,
Albo nie wiem, owca, albo
Zanim kupicie jeszcze te popity, chwilę, zakrywam kamerę.
Widzowie, papuga byłaby super. Czy mógłbym latać Dobra, jest pustynia, ale
Jeszcze chwilę. Chwilę. Dobra, już. Zanim kupicie te popity, zanim kupicie te popity, no to musicie zasubskrybować.
stanę się owcą. Proszę.
Zobaczymy, ile subskrypcji będzie, to oznaka, ile, ile moich subskrybentów kupiło popita, ok? A więc lajkujcie, subskrybujcie, mówię to aż tak. Wiem, że to miało być tylko osiem minut, no bo nie mówiłem chyba, ale mamy trzynaście, a więc no w sumie,
Zamienię się w papugę, to ta gra będzie zbyt prosta. Nie
w sumie jeszcze z góry pokażę.
to znaczy, że mogę latać kompletnie.
Pa, pa!